Koleżanki, dzisiaj zaczynamy nową serię i to jest Zagraj z Adrianem w grę na Androidzie. Ja już sobie pobrałem jedną grę, to jest Hungry Snake i tutaj chyba się gra tak, że o, tutaj właśnie macie napisane, coś tu jest. To jest jakiś pac i swipe. Jeszcze jest relative. Ale dam chyba dam pads. Bo to takie fajne słowo jak pada, to tak samo. Tutaj kurde mi kolega coś pisał. O i patrz, i ciągle piszą coś do mnie. A ja tu chcę nagrywać Hungry Snake. O, jest! I patrzcie! Jest down, left, right. I mogę grać w tego węża. No ja nie mogę. Patrz. I teraz tutaj mam takie napisy, nie wiem, po co one są. Ciągle jakieś down i down. Ja tu muszę zbierać. O! Kurde. Muszę tu zbierać te takie owocki. Ale ta gra jest łatwa. Tu nie da się zginąć. No nie. Tu nie da się zginąć w ogóle. Tu jest napisane 2 more apples. To chyba znaczy, że muszę zbierać właśnie te jabłka. Wow! Wow! Widzieliście to? Ja nie mogę. A to było dobre. O, jeszcze, o, teraz jest tak blisko. O, ja cię patrz. A ciekawe, czy on może wyjść w ogóle za tą krawędź. W ogóle ciekawe, jak tu można zginąć. Przecież to jest jakieś głupie. No ale będzie taka seria. Będę wam nagrywał regularnie, jak będziecie chcieli. Jak zostawicie dużo łapków w górę, to będę dalej zbierał te jabłuszka. O, patrzcie. Da się wyjść. Ja pierdzielę, ale super. Się tak nie wiedziałem, jaką wam grę nagrać, ale tak pomyślałem, że ta jest super, naprawdę. O, patrzcie. Ale fajny w ogóle jest dźwięk, jakby się naprawdę jadło jabłko, to tak samo brzmi. W ogóle nie słychać różnicy. Czy to jest coś różnego. No, kurwa, ja pierdolę, co za chuj. Jaki chuj.